Siemano, dobrze pospawano. Szymusia dzisiaj nie ma, ja dzisiaj sam, Szymuś na wyjeździe służbowym, ale z tego miejsca chcielibyśmy zaprosić Was do konkursu. Do wygrania jest ten oto stoliczek, który na pewno znacie już z mediów społecznościowych czy z YouTube'a. Chcielibyśmy zaprosić Was na to, żebyście wzięli udział w konkursie. Konkurs rusza dzisiaj. Jest parę rzeczy do zrobienia, także to wszystko w opisie na dole. Stolik jest wykonany z rurek 17, obsadzony jest w kamień Star Galaxy. Jest taki mieniący się kamień, także wygląda super. Zapraszam Was do wzięcia udziału. I z tego miejsca też chciałbym Was zaprosić już na premierę odcinka specjalnego, który odbędzie się 15 czerwca na YouTubie. Będzie dużo emocji, na pewno Was zaciekawi, także subskrybujcie, lajkujcie, bierzcie udział w konkursie do wygrania Top Cudo. Także trzymajcie się, dobrze pospawani!